To zazwyczaj tak wygląda. Idziesz do biblioteki oddać jedną książkę, a wracasz z całą torbą książek, oczywiście dla swojego dziecka. Ja mam na imię Ola, witam Was na kanale Do Utraty Tchu i zapraszam na kolejny film książkowy. Odkąd nasza Lilka zaczęła naukę języka angielskiego, nie uczy tylko Bilbo tego języka, ale cały czas wplata słówka z języka angielskiego do zabawy i w ten sam sposób próbuje się z nami komunikować. Z jednej strony bardzo mnie to cieszy, no bo fajnie, tak, że ona chłonie to jak gąbka, a z jednej strony my jesteśmy trochę zszokowani tym, że aż tak, że po prostu tak się tym jara. I czasami powoduje to, że musimy przekartkować jakiś słownik i znaleźć słówko, o które jej chodzi. I to jest fajne, tak, bo my po raz kolejny uczymy się czegoś nowego od Lilki. Ale chcielibyśmy również wspierać to, że ona tak bardzo polubiła język angielski. Dlatego podczas ostatniej wizyty w bibliotece znalazłam bardzo fajną książkę i cieszę się, że trafiła ona do naszej biblioteczki. Jest to Słówko po słówku, angielski, autor Ewa Cichocka. Jest to obrazkowy słownik angielsko-polski. Jest to słownik adresowany dla właśnie najmłodszych dzieci. Jest on o tyle fajny, że mamy tutaj piękną grafikę i mamy tutaj różne tematycznie ułożone przedmioty, rzeczy, które tutaj w kółeczku mamy zawsze słówko angielskie, jego wymowę oraz odpowiednik polski i w ten sposób możemy się bawić z dzieckiem. My z Lilką najczęściej przychodzimy sobie właśnie tak od działu do działu. Lilka pokazuje paluszkiem, my mówimy jej słówko angielskie, potem mówimy, jak to brzmi po polsku i ona sobie powtarza. W ten sposób utrwala te słówka. Co tutaj mamy w ogóle? Mamy zabawki, mamy zwierzęta, wcześniej były kolory, tutaj mamy rafę koralową, mamy tutaj różne zwierzątka. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy rodzinę. Lilka to cały czas wałkuje. Mamy cały czas dziadków, rodziców, ciocie, wujków i widać, że te słówka jej przypadły do gustu. Mamy również tutaj pokarmy, jakieś jedzenie, pojazdy, to, co się znajduje w jej najbliższym otoczeniu, w jej pokoju. I w ten sposób możemy uczyć się właśnie słówek. Myślę, że na początek jest to bardzo fajna lektura. Myślę, że przy kolejnej już wizycie w bibliotece ja poszukam książek, bajek, które są w języku polskim i w języku angielskim, abyśmy mogli sobie czytać, bo myślę, że to też będzie taka fajna forma nauki, utrwalenia tego, czego uczy się w przedszkolu. Ale jeżeli Wasze dzieci również uczą się języka angielskiego, podoba im się ten język i chcielibyście im pomóc w rozwoju, no to możecie sięgnąć po ten właśnie słownik. I jeszcze raz wspomnę, słówko po słówku, obrazkowy słownik angielsko-polski autorstwa Ewy Cisowskiej. Myślę, że całkiem fajna, ciekawa pozycja. Kolejna. To jest książka, którą jakiś czas temu pokazywałam w Insta Stories. Nie, nie, nie. Od razu sobie pomyślałam o mojej Lilce, o tym, jaki ona ma teraz etap, to jak jest strasznie emocjonalna, jak szybko wybucha, jak przeciwstawia nam się, jak bardzo chciałaby zaznaczyć swoją przestrzeń i to, jaki ma wpływ na otoczenie. Z jednej strony ja to rozumiem, bo ja taka jestem i widzę, że to, że ona jest tak bardzo emocjonalna i wrażliwa, to gdzieś tak jakbym patrzyła w lustro. Z drugiej strony, jako rodzic, no wiadomo, że chciałabym jakoś usprawnić te nasze funkcjonowanie tutaj w naszej rodzinie. I Lilka jeszcze ma to do siebie, nie wiem, może 3,5 półlatek to jest akurat rozwojowe, to jest normalne, ale ona ma też tak, że niekoniecznie chce słuchać tłumaczenia. Często zmienia temat, często mówi, że tak, rozumiem, wiem, wiem, już nie mów do mnie. I tak jakby nie chciała słuchać tego, jak kiedy my chcemy jej wytłumaczyć. Już coraz więcej do niej trafia, ale jedną z takich dróg, którą możemy do niej trafić, jest właśnie książka. Dlatego ja często wybieram takie książki, przez które mogę opowiedzieć jej i pokazać jej to, co się dzieje u nas, tak? Żeby mogła jej to wytłumaczyć. I ta książka to jest bardzo krótka historia, tak? Mamy dziewczynkę Julkę, która cały czas mówi nie, nie, nie na wszystko, co proponuje jej akurat tutaj w tej sytuacji mama. I w pewnym momencie mama się denerwuje, podnosi głos, ale Julka krzyczy jeszcze głośniej. I wykrzykuje mamie słowa, które są bardzo bolesne. Mówi o tym, że nie chce takiej mamy, że chce mieć taką mamę jak mama Zosi, jej przyjaciółki. I mama Julki jest bardzo smutna. Wiadomo, to są bardzo przykre słowa. I pakuje Julkę i zaprowadza ją do Zosi na noc, do właśnie mamy Zosi. I tam się okazuje, że u Zosi również są jakieś zasady, że mama Zosi również każe coś robić i Zosia, tak jak w rodzinie, niektóre czynności, po prostu obowiązki wykonuje. Oczywiście mówiąc o czynnościach, nie mam tutaj na myśli jakichś ciężkich obowiązków, bo w każdej rodzinie mamy jakieś obowiązki, które członek danej rodziny wykonuje. No i okazuje się, że Julka, trafiając do domu Zosi, również musi w jakiś sposób się podporządkować i coś zrobić. Początkowo oczywiście się boczy, no ale okazuje się, że czasami nie warto mówić nie, że fajnie powiedzieć tak, bo za tym tak może kryć się całkiem coś przyjemnego.
Julka oczywiście bardzo tęskni za mamą i kiedy pojawia się mama na drugi dzień, no to Julia mówi tak. Muszę Wam powiedzieć, że czytając tę opowieść o Julce, moja Lila bardzo wrażliwie do niej podeszła. Była zasmucona, że Julka sprawiła przykrość mamie. Od razu przytuliła się do mnie i powiedziała, ale ja Ciebie lubię. <laughs> I właśnie w ten sposób możemy jej zobrazować, że czasami rzucimy coś w gniewie, jakieś słowo, że możemy komuś sprawić przykrość i że tej drugiej osobie będzie smutno, że czasami nie warto tak rzucać takich bardzo takie brzydkie słowa, że czasami te nie może spowodować, że komuś właśnie sprawimy przykrość i komuś będzie smutno, że czasami warto powiedzieć tak i zgodzić się na to, o co prosi ta druga osoba. Oczywiście tutaj nie chciałabym w jakiś sposób podważać asertywności mojego dziecka, ale pokazać, że czasami to, że Lilka mi się przeciwstawia, kiedy mówi nie, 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 no to, że to może spowodować jakieś sytuacje konfliktowe, czasami niepotrzebne. Więc książka o Julce. Nie, nie, nie. No i o mojej Lilce. Na koniec mam książkę, która niekoniecznie jest już dla mojej 3,5-latki, ale chciałam bardzo ją przeczytać, bo wiele o niej słyszałam. Bardzo często ona się pojawiała w mediach społecznościowych. Mam na imię Jazz. Jest to niezwykle ważna książka dla rodziców, dla nauczycieli, dla każdej osoby, która pracuje z dzieckiem i która ma wpływ na to, jak kształtuje się jego pogląd na świat, bo ta książka dotyka bardzo delikatnego tematu, a mianowicie transpłciowości. I tutaj mamy dziewczynkę, Jazz, która urodziła się chłopcem, a od początku czuła się dziewczynką. I to jest to przede wszystkim historia oparta na faktach, bo Jazz naprawdę żyje i funkcjonuje na naszym świecie i myślę, że ona jest niezwykle ważna. I możemy się z tym tematem, możemy go omijać, możemy udawać, że go nie ma, możemy nie zgadzać się z tym, może to być niezgodne z naszymi poglądami na świat, z naszym wyznaniem, tak? Może to się nie zgadzać z naszą religią, z naszą moralnością, ale nie możemy udawać, że tego tematu nie ma. I ja tu już bym nie chciała wchodzić głęboko w tematykę światopoglądową, ale uważam, że tacy ludzie mają prawo funkcjonować w naszym społeczeństwie tak samo jak i my, na takich samych prawach i dzieci powinny być oswajane z tym tematem i Nie chciałabym tutaj mówić o tym, jak ja bym postąpiła w takiej sytuacji, ale ta historia jest niezwykle nie tyle co poruszająca, a ona jest niezwykle pokazująca, jest wrażliwie pokazana, jak można podejść do tego tematu, że jak podeszli do tego tematu rodzice Jazz, jak pozwolili jej odnaleźć się w świecie. I myślę, że dla mojej Lilki jest ta książka jeszcze troszeczkę za wcześnie, bo ona wiele spraw przyjmuje bardzo dosłownie. Ona jeszcze wielu rzeczy nie pojmuje. Nie możemy tutaj z nią rozmawiać o jeszcze tak metaforycznie w jakiś sposób. I myślę, że ona mogłaby jeszcze nie zrozumieć tego, że niektórzy rodzą się na przykład dziewczynką albo chłopcem, ale czują się inaczej, tak? Że jest to piękna historia dająca nadzieję dla rodziców, którzy się spotkają z, może nie tyle z problemem, ale z taką przypadłością swojego dziecka. Więc myślę, że warto czytać swojemu dziecku, nie tylko wtedy, kiedy problem się pojawi, ale wtedy również, kiedy będzie mogło w społeczeństwie spotkać innego człowieka. I przede wszystkim człowieka. I pamiętajmy o tym, że my się różnimy, ale naprzeciwko mamy drugiego człowieka. I tym właśnie takim pozytywnym akcentem chciałabym z Wami się pożegnać. Przypomnieć, że jest mnóstwo wartościowych lektur dla dzieci, które warto czytać. Warto czytać razem. I na dzisiaj to wszystko. Żegnam się z Wami. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych filmach.